Witajcie fotograficzne bajderki i bajderzy. Jeśli chodzi o polskie tłumaczenie do Darktable'a, no to jeśli nie zrobię go na czas albo źle wgram do GitHuba, no to może się zdarzyć, że go w oficjalnym wydaniu Darktable'a nie będzie. I tak też się niestety stało, w nowym Darktable'u polskiego języka nie ma. Ale można go sobie bardzo łatwo samemu dograć. Także jak macie już ściągniętą instalkę do Darktable'a, to będziemy potrzebować jeszcze pliczek z tłumaczeniem. Gotowca możecie znaleźć w opisie filmu, tam jest link do gotowego pliku i wtedy możecie przesunąć film do takiego czasu. A jak chcecie wygenerować sobie to tłumaczenie sami, no to wchodzimy sobie na GitHuba. Taki link też w opisie. Tu jest pliczek roboczy. Klikamy RAW i przynajmniej w Firefoxie prawym zapisz stronę jako PLPO zachowaj. Mamy ten pliczek ściągnięty i potrzebujemy aplikacji Poedit, żeby wygenerować, skompilować plik tłumaczenia, który będzie działał już w aplikacji. Jak mamy Poedit, no to wchodzimy sobie w jego ustawienia. Upewniamy się, że mamy zaznaczone to automatycznie kompiluj plik mo podczas zapisywania. Otwieramy nasz pliczek z tłumaczeniem i klikamy plik, zapisz jako darktable.po. Zachowaj. No i w tym momencie, jak zobaczymy, w pobranych mamy już pliczek darktable mo. Ok, tutaj mam instalkę Darktable'a. No wiadomo, wchodzimy w ten pliczek DMG, no to nam się otwiera. Klikamy sobie tutaj prawym, kopiuj, bo tutaj nam nie pozwoli edytować. I na przykład tutaj sobie wklejamy. Ok. Teraz bierzemy pliczek darktable mo, kopiujemy, klikamy tutaj na aplikację prawym, pokaż zawartość pakietu i lecimy Contents, Resources, Share, Locale, wyszukujemy PL, LC Messages i prawym wklej rzecz. Mamy wklejone, to wracamy do tych pobranych. Możemy zobaczyć, czy nam się prawidłowo odpala. Jest uszkodzony, nie można jej otworzyć.
To przenieść do kosza i próbujemy jeszcze raz. Dobra, nie wiem, o co chodziło, zrobiłem jeszcze raz to samo. No i teraz bierzemy sobie Darktable App i przeciągamy tutaj na Applications. Hyc. Zastąp, bo już miałem poprzednią wersję darktable. No i teraz Launchpad darktable powinien się odpalić już z możliwością wybrania języka polskiego, nawet już się wczytał. Jak nie, to ustawienia ogólne i wybieramy tutaj język polski i restartujemy darktable. Dzięki i miłego używania.